Dzień dobry, cześć. Ja się nazywam Kate Bednarska i dzisiaj jest ze mną Magdalena Bojko, która zgłosiła się do mnie. Dostałam jej CV i pomyślałam, kurczę, jaka fajna dziewczyna, bardzo dobre referencje w internecie, nie tylko na LinkedInie, tam poprzez LinkedIna mnie znalazła. Pomyślałam, że mogę w jakiś sposób ją wspomóc, ponieważ Magda na ten moment zdecydowała się troszeczkę w ryzykownym czasie, bo mamy pandemię, mamy ten spowolnienie gospodarcze. Chciałaby pokazać swojemu nowemu, przyszłemu pracodawcy w obszarach marketingu, w obszarach zakupów, w obszarach tych, w których do tej pory pracowała, że jest wartościowym pracownikiem i że może dowieść projekty. Cześć Magda.
Cześć Kasiu.
Słuchaj, od razu ja chcę Cię przepytać z tego, co jest w Tobie najważniejsze i najmocniejsze. Powiedz mi proszę, jakie są Twoje mocne strony, w których możesz tym swoim potencjałem sprostać wymaganiom, nowym projektom.
Jestem wykonawcą, robię rzeczy zawsze z nastawieniem na da się zrobić i na pewno do końca. Z łatwością nawiązuję kontakty z ludźmi, szybko buduję sieć i często służę jako tak zwany łącznik lub źródło informacji. Mogę pracować pod presją zarówno czasu, jak i tak zwanego stresu, który często towarzyszy projektom robionym w dość szybkim tempie i w dynamicznie rozwijającym się środowisku biznesowym. Jestem wielozadaniowcem, wykorzystuję umiejętność pracy własnej i organizacji czasu właśnie w sytuacjach, kiedy jest dużo projektów w tym samym czasie, właśnie dynamicznie zmieniających się, jak wspomniałam. Komunikuję się jasno i przygotowuję również przekonywujące prezentacje, co myślę, że w pracy marketingowca jest dosyć cenną umiejętnością. Ustalam priorytety zadań ze względu na częstą ich mnogość i jestem w stanie podejmować własne decyzje. Potrafię również pracować samodzielnie, a także w zespole. Zarządzam czasem i projektami właśnie w taki sposób, aby jak najefektywniej pracować i jak najbardziej potencjałowo zarządzać codzienną rutyną, tudzież obowiązkami, które się pojawiają w ramach projektów ad hoc. Jestem otwarta na feedback. Uważam, że feedback jest wartością dodaną, na podstawie której warto jest się uczyć, poszerzać swoje kompetencje, umiejętności, zwłaszcza te miękkie, a także dbać o dobrą współpracę w pozytywnej atmosferze, właśnie w takim złożonym środowisku często.
Dodatkowo łatwo adaptuję się do nowych ról i sytuacji. Mam świadomość, że jedyną stałą jest zmienna, więc potrafię efektywnie pracować właśnie w zmiennym środowisku biznesowym.
Magda, powiedziałaś tego tak dużo, że ja chyba nie mogę nic więcej dodać. <laughs> Myślę, że będziesz, słuchaj, idealnym pracownikiem na najbliższe pół roku do każdej firmy, która będzie chciała Cię zatrudnić. A wierzę, że tak będzie. Chociaż Ty masz konkretne, sprecyzowane branże. Do tej pory, powiedz mi, Twoja ścieżka kariery, z tego co ja wiem i widzę i obserwuję, opiewała głównie o farmację i biotechnologię. Takie firmy miałaś okazję wspomagać. Czy nadal utrzymujesz ten trend? Czy to jest trend właśnie marketing, zakupy? Czy chciałabyś się może troszeczkę się od niego oddalić i podjąć nowe zadania? Czy jesteś na to otwarta i gotowa?
Kasiu, jestem otwarta na różnego rodzaju propozycje i różne, że tak powiem, nowe zadania, które stanowiłyby dla mnie swego rodzaju wyzwanie. Niemniej jednak oczywiście bardzo lubiłam to, co robiłam do tej pory. Uważam, że mogę zaoferować swoje duże doświadczenie w globalnych firmach farmaceutycznych, dlatego nie wykluczam branży farmaceutycznej jako jednej z głównych, którą biorę pod uwagę.
Myślę, że to jest dosyć dobry kierunek, zważywszy na trendy, jakie są obserwowane. Ja też zresztą widzę, że firmy akurat z tej branży nie są do końca dotknięte kryzysem, tak jak niektóre produkcyjne, więc jestem przekonana, że tam czeka na Ciebie miejsce. Ponieważ w Twoim CV, zresztą sama wiesz, firmy farmaceutyczne czy biotechnologiczne to są międzynarodowe korporacje, wymagane są na pewno znajomości procesów, pracy projektowej, no i oczywiście znajomość języka obcego. Ja widzę w Twoim CV, że to jest znajomość zaawansowana. Can we just quickly and smoothly just switch to the English question in a minute?
Yes, of course.
Perfect. So tell me something about your expectation. Maybe I think like expectation is a good word regarding your professional development in a few years. I mean, I think that you are a long distance employee. So in a 5, in a 10 years, how do you see your path?
As we mentioned a couple of minutes ago, I would strongly like to develop in marketing area, but I would use my new skills because of the fact that I have just started a new studies. This time is law. So I would use this part of my new experience in a few years. The most suitable position would be compliance, because till Now I had the privilege to make some training regarding compliance procedures, and I had the privilege to be a compliance champion as well. So I would just add compliance to the marketing area because it perfectly suits a good marketing manager has to know compliance very well, and a good compliance officer should know the marketing area very well. So it's, I think, the added value to the both positions.
Perfect. What I just want to add, it's a very high level of responsibility on this role. Honestly speaking, I have some colleague working in the retail and in a software company who is a manager of all region, and he sometimes just regret being a compliance manager because of high level of stress as well. Are you ready for that?
Yes, I think that working in a matrix environment in international company is most of the time based on a high stress level and working under pressure. It's typical when you have a lot of projects in the same time and you have to work with many departments and many people as well. So honestly saying, I think that it's normal and I got used to it. That is why I obviously can say that I'm a multitasker, because I can connect working with a lot of projects and under stress.
Okay, you just mentioned people and teamwork. I'm just curious, how do you deal with the people who are not your soulmate? Because when you are in the team, people have different kind of, not attitude toward projects, but they have, for example, their own goals. How do you manage to deal with, for example, 10 people in the group? Are you willing to mostly working in a team, or are you individual?
I can work individually and I can work in a team quite easily, because I think that communication is the key point here. It's very important, no matter how you work, individually or in a team, the communication is the most important thing. So I am open to feedback, as I mentioned, and I try to communicate very well with other people, to speak clearly, show my expectations and my needs during work, and just react to other people's needs and expectations.
Perfect. I cannot just more. So thank you for the English part. Wracając do języka polskiego, Magda, słuchaj, idealne stanowisko, jego nazwa, Nie chcę, żebyś podawała nazwy firmy, ale czy to jest praca w Polsce, czy jednak wolałabyś się objąć rolę regionalną? A może wyjść się troszeczkę dalej, może jesteś już na to gotowa. Gdzie chciałabyś pracować? Powiedz nazwę stanowiska i niech to się zadzieje. Myślami przyciągamy.
Generalnie najchętniej pracowałabym jako specjalista do spraw marketingu, junior brand manager, tudzież wszelkie alternatywne nazwy tych stanowisk, ponieważ w każdej firmie funkcjonuje inna nomenklatura. Biorę pod uwagę również specjalistę do spraw zakupów. Chciałabym pracować, szeroko mówiąc, w firmie o zasięgu międzynarodowym. Biorę również pod uwagę pracę za granicą, chociaż w tej chwili z racji sytuacji jest to mocno utrudnione. Natomiast chciałabym z racji tego, że podjęłam decyzję o podjęciu studiów kolejnych, jednak skupić się na Polsce, Warszawie i, że tak powiem, obszarach, o których wspomniałam.
Super. Ja trzymam za Ciebie kciuki. Dziękuję serdecznie za możliwość porozmawiania i pokazania Twoich umiejętności. Będzie wywiad, rozmowa nasza opublikowana. I kto obejrzy i zna firmę, która potrzebuje takiej specjalistki jak Magda, jesteśmy obydwie zobowiązane, żeby rozprowadzić tą informację w świecie social mediów, bo jak wiecie, dzisiaj ten świat ma bardzo duży potencjał i ten marketing, który teraz robimy, nagrywając ten film, mam nadzieję, że przyczyni się do tego, że Magda w przyszłym miesiącu będzie mogła zacząć już pracę u nowego pracodawcy. Dziękuję pięknie.
Kasiu, bardzo dziękuję, było mi bardzo miło.